Jak dzieciaczka, jak dzieciaczka.
Maciek.
Ja pomogę.
Ale coś dostanie dniówki?
Z 5 zł powinien odpalić ten szeryf.
O!
Tam jak idzie, ty.
2,5 kilo musi.
No co ty gadasz?
O! Ale widzę, Maciek to się stara, co?
2 złote.
Ale on no ze 2 złote powinien dostać.
O! Jest dobrze, kurwa, flesza nie ma. Dobrze.
Nie będę grzebał.
Nie, ale tutaj możesz.
Jasne. No patrz, jak już latareczka jest od tego, zaraz patrz.
O.
Patrz.
Dobra, weź coś tam, zajrzyj.
Na ksenonie.
Zajrzyj coś, Maciek.
Na ksenonie. Na.